Nieuczciwa przewaga, czyli insider info. Jak wykorzystać to do zarabiania? Prezes spółki oczywiście może kłamać o jej wynikach, o jej planach. Głównie dlatego, żeby manipulować ceną i czasami właśnie dlatego, żeby na tym zarobić. Całe szczęście mamy na to świetny sposób, bo gdy prezes i dyrektorzy skupują akcje firmy, zwykle robią to z jednego powodu. Po prostu uważają, że akcje są niedowartościowane i że oni mogą na tym zarobić. No bo serio, który CEO firmy wyrzuci miliony, żeby na tym na pewno stracić? Jeśli nie wierzy, że zarobi, to po prostu tego nie zrobi. No i taki insider oczywiście może nas bajerować w tych wszystkich komunikatach i newsach, ale już własnym portfelem bardzo rzadko kiedy nas okłamie. Więc wystarczy, że będziesz śledził zakupy insiderów i odkryjesz, co dzieje się w danej firmie. Przykłady z historii. Proszę bardzo. W 2013 Elon Musk kupuje akcje Tesli. Wydaje na to 100 milionów dolarów z własnej kieszeni. To był sygnał ogromnej wiary, no i rzeczywiście Tesla potem niesamowicie poszybowała do góry. Albo na przykład banki. W 2008-2009 roku wielu prezesów firm, banków kupowało ich akcje. No i robili to na samym dnie załamania. To się bardzo opłaciło, ponieważ cała branża oczywiście, jak wiesz, odbiła się po bailoutach rządowych. Ja osobiście wypatruję tak zwanych cluster buys, gdy nie jeden, ale kilku albo nawet kilkunastu insiderów kupuje akcje danej spółki, z którą są związani. No bo jeden taki zakup to już jest całkiem niezły znak, ale jak masz ich kilka albo kilkanaście, no to już jest bomba. Jak to wypatrzyć? No nie wiem jak inni, ale ja po prostu mam do tego algorytm. Oczywiście insider trading to nie jakiś święty graal i trzeba mimo to stosować mądre zasady zakupu. Natomiast insiderzy kupują zwykle tylko z jednego powodu. Po prostu wierzą, że zarobią na tych akcjach.